W dwóch szeregu zbiórka?
Nie, naprawdę, byłbyś straszny.
W dwóch szeregu się, tak. W jedno szeregu.
Gdybyś po prostu oglądałeś kompanię braci.
Cicho bądź! Jezus, dobra. Uwaga, cicho.
No, śmiesznie wyglądasz w tych okularach. No mów, mów.
Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłem zerżnąć pomysł od zagranicznego youtubera, polecam go też generalnie i będziemy grali gladiatorów. Nie, to się śmiejesz! Wiesz, ile ja dzisiaj przeszedłem? Ho! I będziemy grali, bawili się w gladiatorów.
Po galerii handlowej chyba. No.
Także słuchajcie, kto wygra 3 rundy, dostanie 100 złotych, także... Woo!
Poważnie.
Fantastyczna <laughs> sprawa. I jest dzisiaj z nami Derp, Daszyn, Venom, Ines, która się cały czas śmieje,
To ja.
A przestaw mnie moim nickiem, a nie
Pieruk,
Bo jesteś zabawny.
Derpem.
Włodek, Burn i Spicy Boy, która tak naprawdę jest Julią, mimo że ma nick Spicy Boy.
A ja nie jestem derpem.
Nie rozumiem.
Halo, proszę.
Cała zabawa polega na tym, że rekruci będą wchodzili tutaj.
Gdzie włazisz, panie?
Zapraszam wszystkich do klatki. Do klatki.
Tam ring.
Do wanny.
I cała zabawa polega na tym, że ja sobie wchodzę tutaj, puszczam im tam minę, przez którą oni będą odskakiwać i generalnie jak już będą mogli wstać, to biją się ręką.
Też jest.
Kiedy nie będą mogli się bić ręką, to puszczam jeszcze raz i biją się pistoletami. Tyle!
Wbrew pozorom, moi mili, to nie jest żadna erotyczna zabawa.
No kto mnie zabił?
Zabiję.
Co zrobiłeś? Czemu to zrobiłeś?
Kurwa mać.
Weź, nie, bo Kromka dostanie zawału.
Pawulon, pawulon.
On nas powie, gdyby mógł, to by nas wystrzelał teraz.
Ten czarny taki.
Uwaga! Chodzimy w kółko. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
W tą
Kto?
Czekaj, czekaj, czekaj.
stronę, idźcie w tą stronę!
To jest... <laughs> Aga!
Znaczy trochę inny zegar, trochę inny zegar.
Aga!
No idźcie, tak!
Ja? Ale to jest...
W lewo.
O, dobra.
Biegniemy, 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 biegniemy. Fight!
Fight!
I walimy ręcznie, piękne.
Wszyscy się na mnie spojrzeli, wszyscy! Wszyscy na mnie
Kurde!
Dobrze, kto wygrał? Kto został?
Ja! Przedostatnia byłam.
Julka, tak?
Tak, przedostatnia byłam.
Dobra. Brawo.
Prawda, jak babci kocham, prawda?
Wchodzić, pięknie. Można rozłożyć jakieś druty. Jeśli macie, rozłóżcie drutów. Rozłóżcie, a nie rozwalajcie te druty. Ostatnią rundę wygrał Spicy Boy, czyli Julka. Julka, zrób kucnij, żeby każdy wiedział, kim jest.
Palę, palę.
Pięknie.
O, dziękuję.
To jest Julka.
No już wiem, że ułatwienie, już zrozumiałam.
Biegamy przeciwko ruchu wskazówek zegara. Aga przeciwko.
No, w drugą.
Czyli w drugą stronę.
Ja jestem za. <laughs> Ja jestem za.
Ale możesz, to możesz.
Ale ja mogę wstać, czy nie mogę wstać?
Tylko to zostaje. Wygrasz jeszcze raz na lewą stronę.
Ale biegniemy, no biegniemy, to ma być pogoń dzika.
W drutach nie da rady. W drutach nie da rady biegać.
Tu się nie da biegać, nie da biegać, no.
Aha, dobra.
Ziomek. Kurde.
<laughs> Uwaga, uwaga, chodzimy w drutach, go.
XD. Nice.
No ja zawsze
Pięknie, piękna walka. Uwaga, dobrze, dobrze.
Kurde.
I teraz, kto został, kto został?
Swojego waliłam.
Chodźcie w kółko.
Ja nie mogę, ja wyczuwam tu takie mocne napięcie i to nie jest napięcie seksualne.
A czemu ja nie mogę? Aha, dobra, muszę przeładować. Okej. Fight! Fight! I pistolety, pistolety!
Wader.
O, King wygrał.
Wader. Pięknie. Ty, Julka, nie możesz wygrać, ja cię nie znam, nie mogę dać obcej osobie pieniędzy, nie?
Słuchaj, tak działa prostytucja od lat.
<laughs>
Spoko.
W ogóle Wader ma najwięcej.
I biegamy jak chcemy, szaleństwo pieniędzy po prostu. Totalne szaleństwo pieniędzy.
To w ogóle... Co? Szaleństwo pieniędzy? Wilka z Wall Street oglądałeś? Ojej.
Dlaczego zawsze ktoś musi być za mną?
Sami.
Dobra.
Okej, jesteśmy w trzech.
I uwaga, na pistolety. Biegamy, Szaleńczy bieg w tym momencie następuje.
Okej.
Szaleńczy bieg następuje.
Komentatorem I teraz Lewandowski w szaleńczym biegu. Ale ty...
Dobrze.
Jula!
Kto? Co ty gadasz? Serio? No nieźle. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wyniki, Spicy Boy dwie wygrane, Włodek jedna, ale poszedł. Co czujesz, Julia, na generalnie możliwości wygrania 100 zł w tym momencie teraz?
Co czujesz na generalnie możliwości?
Ogólnie to się I okazało się, że jednak coś umiem w tej
Cicho bądź. Fantastycznie. Agnieszko, co czujesz jako osoba, która nie wygrała niczego jak na razie?
Ale byłam blisko. Czuję dobrą zabawę, robimy to wszystko, aby spędzać miło czas w wyśmienitym towarzystwie.
Tak. I dla lajków i subów. Zostawcie lajka pod tym filmem.
Myślałam, że pododasz, że dla mnie. <laughs>
Wszyscy biegają tyłem, nie? Wszyscy biegają tyłem zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Aha,
Się leżenie bardziej.
Tyłem zgodnie, tak? Czyli tak.
Przepraszam.
To poszło nie tak.
Byś nie wygrał.
Ała! Ktoś się tutaj tego, blokirem.
Aga, wstań!
A faktycznie.
Uwaga! 3, 2.
No, czekaj. No właśnie coś mi tu nie leżało. O.
Ci sami zostali? Dobrze. O! Kto wygrał?
Odbyt.
Nie Julka.
Odbyt. Standingi wyglądają tak. Venom 1, Włodek nie ma, Burn 1, Spicy. Dawaj no Julka, zrób to w końcu.
No, bo to strasznie mi się siusiu chce, więc...
Proszę się położyć. I się czołgamy.
A patrz, Pierwszy raz w twoim życiu mówisz, proszę się położyć i one faktycznie leżą, nie? Kurczę. Miau. Ty, bo jestem w kroku. My dalej na leżąco mamy.
A walcie się należąco, nie?
Trójkę, dobra.
Dobra, uwaga. I dalej należąco wszyscy.
Aha, okej.
I jak to został w ogóle?
No, wszyscy.
Wszyscy, obrońcy, sorry. Nie, teraz się to skończy.
Ta Julka zabić.
Nie!
Dzień dobry.
Kto wygrał?
To jest spisek.
No Coulson oczywiście.
Kulek.
Najlepszy.
Uwaga!
Absolutnie.
Wszyscy
Nie, no nie, no co?
biegamy. Do przodu i do tyłu. Do środka i od środka.
To nie jest To nie wychodzi.
To wychodzę.
To jest złe to, co tu się dzieje.
Fight! I teraz.
O,
Wygrali 3.
Zabiję.
Okej.
Także, szanowni państwo, dogrywka. Najpierw leci trollololo, go, a potem smoke, nie?
No leci się.
I
I telefon.
Kto wygrał?
Ja chyba. O, ja. <laughs> O, kurwunia. Dzień dobry.
Dobrze, fantastycznie. Ines nie miała żadnego punktu. Świetnie!
Mam. No cieszę się.
Uwaga, wszyscy stoją w miejscu.
Ale Byłeś na pewno kapitanem melanżu zawsze.
Stoją w miejscu, dobra.
Za karę.
Panie kapitanie, Lidosa mamy.
Przecież ja cię uduszę, nie? Ja ci coś zrobię po prostu, nie?
Dlaczego mi walisz w twarz? No nie wolno.
Nie, w stopę dostałaś! W stopę mnie trzeba było uderzyć!
A skąd miałam wiedzieć, co dostałam? Ta stopa była kluczowa! A stop nie było ci widać stóp, tak swoją drogą. To najsłabsza kara, jaką w życiu
Wszyscy robimy wiggle, wiggle, wiggle. Wiecie, jak się robi wiggle, wiggle, wiggle? QE, QE, tak, wszyscy QE.
Z kucaniem czy bez?
To jest wiggle, wiggle. Ty oglądasz chyba Polo TV, wiesz? Prawda. Kurde.
Fantastycznie.
Dobra, zostaliśmy.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie teraz.
Kulek.
Romek, ja na ciebie patrzę.
No specjalnie ją zabili!
Kurde.
Kto został?
Ja.
To to znaczy ja.
Szanowni Państwo, decydująca runda z uwagi na to, że
Pan chce przeczytać, porozmawiać o Jezusie?
O Jezusie?
wszyscy mają...
Tutaj mam taką książeczkę. Można A, dobra, no.
Ja tu mówię. Z uwagi na to, że wszyscy poza Julką mają po jeden punkt, a Julka ma dwa, to jeśli Julka teraz wygra, dostaje 100 zł, a jeśli nie...
Powiedziałeś Jurka.
Julka, dokładnie to samo.
Śmieszne, no? Troszkę. Przejęzyczone. Czy to jest poważna zabawa? Czy my jesteśmy poważni? Nie, no przykro mi, przykro mi. Tak się tworzy dobry content. A to już się zadziało?
Kto został?
Nie ja.
Nawzajem się zabili?
Ja też, ja też. Tak.
XD.
Draw!
Kurwa, nawzajem się zabiłyśmy.
Poważnie nawzajem się zabiłyście?
Nawzajem się zabiłyśmy, no.
<clears throat> No to Julka wygrała.
Kurde, bez kitu to najgorszy drugi.
Decydująca walka. Ying na górę zapraszam, albo nie, bo jeszcze nie trafisz i mnie szlak trafi.
Nie, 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 no bo ty właśnie nowa Ying muszę, wiesz.
Tak, i mamy tutaj widownię.
Walkę w kisielu, walkę w kisielu.
Widownia, zapraszam obok tutaj, bo widownia kibicuje. Pokażcie, jak kibicujecie Adze i Julce.
Ja mogę rzucać.
Pepsi, cola, cola, Pepsi, nasi chłopcy są najlepsi.
Fajerwerków!
Tak właśnie.
3, 4.
Kuźwa, teraz ja nic nie widzę, nie?
Kiedy? Już?
No już.
Teraz!
Już.
<laughs>
Kurde! Ja wykorzystałam wszystkie naboje.
And the winner is?
Julka wygrała, Julka wygrała.
Julka.
Julka.
Julka, gratulacje.
Tak.
Jak się czujesz z tą wygraną?
Wygrałeś 100 złotych! Brawo!
Wow.
Jej!
A przyszła taka kompletny random, który miał nie wygrać.
W końcu w życiu coś osiągnęłam, naprawdę. Największy sukces.
Woo!
Dziękuję.
Wykorzystałam wszystkie naboje nie w tę stronę. To było nawet ciekawe.